Hej, witam wszystkie koziorożce i zapraszam Was na horoskop w tygodniu 20. Co się będzie u Was działo, co przyniesie los. Czytanie jest ogólne, więc nie z każdym koziorożcem będzie rezonować. A więc co tam będzie się działo, kochane koziołki? Zmiany. Cesarz obfitość. O, czeka Was też dobry tydzień. Zapoczątkowane są tutaj jakimiś zmianami. Zakończycie jakby stary rozdział w Waszym życiu. Coś zrobicie, że wszystko, zamkniecie coś, jakiś rozdział, którego konsekwencją będzie przede wszystkim jakby całkowite lub częściowe odnowienie jakichś Waszych pojęć lub idei. Widać tutaj zmianę faktu, stanu lub sytuacji. Ale widać tutaj, że będzie to zmiana faktu, stanu lub sytuacji, ale w szczęśliwym znaczeniu. Ogólnie widać, że usuniecie to, co Wam nie służy w życiu, pójdziecie naprzód bez przeszkód. Następnie widać tutaj Waszą obfitość, dostatek, liczne zmiany, bardzo korzystne, poprawa sytuacji, możliwe także zmiany miejsca pobytu. Ale widać tutaj ogólnie optymizm, też możliwe, że będą jakieś listy lub wieści, na które bardzo, bardzo długo czekałyście lub czekaliście, kochane koziorożce. Ogólnie luksus, owocność, przyjemność, kreatywność. A zwieńczeniem tego tygodnia będzie triumf, czyli rydwan, zdecydowany postęp, zwycięstwo, wiadomo, że przez wysiłek własny, ogólnie Wasz osobisty sukces. Jest to karta wyjątkowo dobroczynna, więc jeżeli miałyście kłopoty z wszystkiego, wszystko pokonacie i wyjdziecie bez jakiegoś większego szwanku. Bardzo dobry tydzień, koziorożce. Pozdrawiam Was serdecznie, Baba Jaga.